Siemanko wszyscy widzowie, z tej strony Kłachodron, a to jest nasz kolejny odcinek z serii, z serii Gothic jeden Mroczne Tajemnice. W dzisiejszym odcinku wybierzemy się do Bractwa Śniącego z takim jednym e, ziomkiem, który jest w starym obozie. Tak, wiem, on wygląda trochę pedalsko, ma jakąś sukienkę na sobie i ma gołą klatę. No, nieważne. To nie moja wina, że w tej grze są tacy takie dziwne postacie. Wrzód tak samo jest tą postacią. Może nawet wybierzemy się do Wrzoda i trochę z nim pogadamy. O, siema, czy ta skrzynia należy do ciebie, panie kolego? Tak? Nie? Dobra, w dupie cię mam, widzę. Nawet nie masz zamiaru się do mnie odezwać, może gdzieś. Yy. Zaraz skikniemy sobie do takiego cwaniaczka tutaj, który chciał mi skraść expa, a mianowicie Aidan, tak? Aidan czy coś, aj, coś tam. Aidan, miałem dobrze. O, Jagoda? Jagoda? Jagódko, skąd ty się tutaj to znalazłaś? Cię nie widziałem. Dobra, bierzemy. Tutaj jest ten cały Aidan. Siema.
Co tu robisz?
Jestem myśliwym. Utrzymuję się ze sprzedaży skór i kłów zabitych zwierząt.
Da się z tego wyżyć?
Jeśli potrafi się zręcznie oporządzać zwierzynę, tak, i to całkiem nieźle.
O, super. Dobra, na razie to mi się nie przyda. Siła! Siła jest najważniejsza. Siła, siła, siła. Nie ma opierdzielania się. Dokładnie. Nie ma opierdzielania się. Siła i... I siła. O, twardzień zapomniałoby się wziąć. P, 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 nie ma tak. Dobra. Run for it, Busy! Run for it! Run for it! Skikniemy teraz do tego starego obozu. Może coś się nauczymy, może coś, coś, nie wiem. Kolejna jagoda. Smyk. <laughs> Pałka? Pałka? Pa, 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 pałka? Skąd się znalazła? O, chwila, chwila, chwila. Zajdziemy jeszcze do... Ko coś tam. Konstantino. Nie. Kawalorn, o. No. A, pamiętałem, dobrze. Yy, tak jest, że u niego można... Będzie można... Yy, O, krwipi... Kretoszczury. Później się nimi zajmiemy, na razie nie mam z nimi szans. Co do Kawalorna, to tak, to można zrobić tak, że... Aha, dziesięć siła, fuck, mało. Nie mam z nimi szans. <laughs> Dobra. To jest tak, że sobie z nim pogadam, zakupię i to jest...
Co tu robisz?
Jestem myśliwy. Poluję głównie na ścierwojady.
Posprzedaję, znaczy rzeczy. Albo powiem wam zaraz. Najpierw
Gdzie mogę zdobyć łuk?
Tutaj.
posprzedam rzecz.
Sprzedaję najwspanialsze łuki w całym starym obozie.
Możesz mnie nauczyć czegoś o myślistwie?
To zależy tylko od tego, co chciałbyś wiedzieć.
Skradania się. Nie, nie, nie. Skradania nie. Po cholercie.
Pokaż mi swoje towary.
Ym, co by tobie tu sprzedać? Kubek? Yy... A masz kubek. Dobra, niech ci będzie. Jakoś przeżyję przez kubka. Znajdę sobie inny. To nie, to się przyda, kolba się przyda, pozyr do pieca się przydadzą. Wszystko się przydać może. Nie, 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 nic wartościowego, to tylko dziesięć złota warte. Mm-mm. Zjedzenia, nie, tu nie. O, pierścień. Mordraga, o. Sobie go założymy. I teraz tak. Ten broń sobie weź, bo po cholercie mi to, pałkę też sobie weź. Ja mam swoją, więcej mi nie potrzeba. No i teraz trzymaj, siedemdziesiąt jeden golda proszę mi tutaj dać. I nie waż się nawet mniej mi tego dawać. Dobra, dzięki. I teraz tak, wracając do tego, co wspominałem, to można go za każdym, e, rozdzia- w każdym rozdziale obić i zabrać mu pieniądze, które on dostał. Których ma i ma ich dość sporo, wam powiem. Ale to jest takie trochę cheatowanie i w sumie nie chciałbym tego robić. Jeżeli, jeżeli jakoś będzie aż tak, aż taki mus, to może się to zrobi. Zobaczymy. Nie ch- ale nie chciałbym tego robić. Cheaterstwo to jest złe. Serafis. Zawsze coś. Ups. O, to... No właśnie, teraz miałem coś podobnego, już prawie się gra skraszowała, jak widzicie. Na szczęście nic się nie stało. Udało się. O! Dobra, zapiszę może <laughs> dla wszelkiego... Na wszelki wypadek, znaczy się na czwóreczkę, pyk. Jest. Dobrze. Lecimy dalej. Lecimy dalej.
Hmm. Teraz tak. Run for it, Bessie! Pododam, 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 tam, tam, tam. Jeszcze epicką broń wyciągnę. Padodam, pododam, pododam, tam, tam, tam. Padodam, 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 tam, tam, tam. Padodam, pododam, pododam, tam, tam, tam. Dobra. Ups, lagi, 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 I'm so lucky. Znaczy nie jestem lucky. Dobrze, jesteśmy teraz w starym obozie.
Chyba nigdy nie zmieni.
Ludzie zawsze gadają.
I w tym starym obozie najpierw zagadam do
Tylko zachowaj.
Zachowaj to dla siebie.
Diega.
Na nikim nie można polegać.
Siemanko, Dieguś.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dostałeś lanie? Należało ci się.
Ale what?
To się już więcej nie
Jakie... Co? Przecież nic nie zrobiłem.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Aha. Czekajcie, czy ja coś zrobiłem?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Złego? Nie.
Trzymaj się.
Chyba nie.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Zabiłem chrząszcza u nich jedynie. <laughs> Chyba nie. Dobra, Torus, co ty mi powiesz?
Znowu szukasz kłopotów? Ciągle mi podpadasz.
Yy. O co kaman? Nie czaję, o co chodzi z nimi. Dobra. Niech będzie ta misja z Mordragiem.
Facet już nigdy się tu nie pokaże.
Wolałbym, żebyś go zabił.
Ale tam pierdzielisz, narzekasz. Nie dałbym rady, sam se go zabij, taki cwany jesteś.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Muszę się dostać do zamku. Mam list do...
I myślisz...
Dobra, to rozmówiło, bla bla bla, to mówił, mówił.
W porządku.
Mm, nie masz nic ciekawego do powiedzenia, żegnam.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od...
Teraz tak. Yy.
Na nikim nie można polegać.
Hmm. Diego. Rozmawiałem z Torusem.
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Mhm.
Trzymaj się.
To nie było zbyt.
Gdyby był nudny odcinek, to bardzo was przepraszam, ale jestem w takim średnim humorze. Dzisiaj jakoś. Ale w piątki chyba będę nagrywać po prostu. Snafi, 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 dawaj tutaj chrząszczaki, znaczy zupkę chrząszczaków. Z chrząszczaków? Nieważne, dawaj zupę i pier.
Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Świetnie! Teraz muszę tylko je wrzucić i za chwilę potrawka będzie gotowa. Zaczekaj.
Mhm.
Miesiu, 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 miesiu. No dobra, ile będziesz miesiu? Dobra, ej. Snafi. Snafi. Snaf. Dawaj mi tu.
Powiedziałeś, że mogę dostać tyle potrawki, ile tylko zapragnę.
Dotrzymałem słowa. Proszę, weź te trzy porcje.
Miał być ile zapragnę. No dobra, nie będę. Nie będę narzekał. Don't flare, bitch. Mm. Gdzie my to mamy? Mamy, gdzie my to mamy? Zupa pełzacza? What the fuck? To nie to. Chrząszczak. Jest chrząszczak. Sobie wcinam, żeby nie było, że obiadku nie zjadłem. Lecimy dalej. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Gothic, co za epicka gra. Uwielbiam Gothica, tylko szkoda, że na siódemce teraz tak się ścina, jak to się robi teraz. Kurczę. No nic. Wejdę do wrzoda, tak jak mówiłem, zobaczymy, ile <laughs> czasu z nim wytrzymam. Się mam wrzód.
Hej, kolego, nowy?
Ojeju, ta morda, już mi się, już mi się go, już mi się odechciało z nim gadać.
<laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem. Przyłączę się do ciebie na chwilę, <laughs> jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się przyjaciel.
Może jednak nie.
Spadaj.
Oho, nie jesteśmy w humorze, co? Lepiej będzie, jak pójdę z tobą.
Super.
Powiedz, dokąd idziemy. A może to niespodzianka?
O.
<laughs> Uwielbiam niespodzianki.
Wrzodziar. Wrzodzie, ty wrzodzie na dupie. Nie łaź za mną. I mnie nie, dener- nie zagaduj mnie tak cały czas, bo nie pożyjesz długo, ja ci to gwarantuję. No, super. <laughs> Niektórzy nigdy się nie nauczą, dokładnie. Nawet N P C-ki mi tutaj... Gdzie Dieguś poszedł? Dieguś.
Już dawno temu.
Poszedł już dawno. O, tam jest. Dobra. No. Pierdzielaj.
Spadaj.
Chcesz być przez chwilę sam, tak? <laughs> Rozumiem. Będę się trzymał na uboczu.
Sprawy załatwiało się inaczej.
Mhm.
Czekaj, lepiej się w nic nie
Musisz uważać na to.
No nie.
pakować.
Don't like this.
Od razu wiedziałem, że będą
Yy, tutaj nauczymy się zaraz jakoś walki, znaczy siły.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Ale lagi, ale lagi.
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi.
To nie było zbyt mądre.
Niektórzy nigdy się nie
W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi,
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Super.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Później czeka cię test zaufania.
To się już więcej nie powtórzy.
Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla
By the way, fajne buty macie.
Nie mój problem.
nas.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać,
Pewnie masz rację.
No.
ot co?
Lagujesz mi, kurde, Diego. Dawaj mi tu szybko siłę i ja spadam stąd.
Mam już dość tej paplaniny.
Gdzie to jest? Tam było. No i
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
dobrze.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki.
To nie mój problem.
To najzręczniejszy człowiek w obozie.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Miej oczy szeroko otwarte, a
Tak długo jak
Tak, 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 tak.
na pewno znajdziesz wielu
mnie to nie dotyczy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku.
Aaaa! Al, al, al!
Idąc stąd, udaj się w stronę areny.
Szybko!
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Al, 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 al.
W tej
Lepiej się do tego nie
Przy
historii musi
mieszać.
zamkowej
być jednak
Al.
bramie pójdź w lewo.
ziarno prawdy.
To właśnie droga do areny.
Yes.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobra, nie pierdziel.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Dawaj mi tą siłę.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Więcej laguj, bo za mało lagów mam.
Czekaj. Lepiej się w nic nie pakować.
Siła. Raz.
To nie mój problem.
I dwa. Cyk.
W dzisiejszych czasach na nikim nie
Jesteś teraz o wiele silniejszy.
No co ty nie powiesz?
można polegać. Od co?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Wróć niedługo. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Tak, tak, tak.
Trzymaj się.
Dobra. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Zapiska. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa. Na piąteczkę. Pyk. Tak.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Mhm. Głupia gro, nie ścinaj się, proszę cię. Gro.
No!
Nie zwracaj na mnie uwagi. <laughs> Będę się trzymał ciebie, spokojna głowa.
Kupić! Kupi! Wrzut! Wrzut na dupie! Nie bądź za mną, bo się zdenerwuję! Pierdzielony farcio... O, dobrze, siedzieć tam. Uff. Z kim ja współpracuję? Gdzieś ty tutaj się schował, Baalu Parvezie? Sunąć dupkę. Sunąć dupy, znaczy. Siemano.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Był czas, kiedy
Byś
Kim jest
takie sprawy
odwrócił się w moją stronę, jak ze mną gadasz, panie.
śniący?
Śniący przemawia do nas poprzez sny i wizje.
Ludzie zawsze gadają.
Przewodzi nam, odkąd nawiązał pierwszy kontakt z Y'Berionem, pięć lat temu.
To się już nie powtórzy.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Wszyscy wyznawcy bractwa wyrzekli się trzech bogów. Teraz modlimy się o zbawienie tylko do Śniącego.
Zbawienie od czego?
Od tego przeklętego miejsca naturalnie. Śniący wskaże nam drogę do wolności.
Mhm. Tak, bla, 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 dawaj, ja chcę do was dojść.
Co powiedział wam śniący?
Zaprowadził nas na bagna, na ruiny starej świątyni. Tam zbudowaliśmy nasz obóz. Dał nam niezależność. Żaden z nas nie musi pracować pod ziemią. Pokazał nam, jaka moc drzemie w bagiennym zielu. Teraz sprzedajemy je innym obozom, otrzymując w zamian wszystko, czego nam potrzeba.
Bagienne ziele pała!
Wreszcie obdarzył niektórych z nas darem magii. Magii starożytnej i potężnej, różnej od tej, którą wykorzystywali dotąd magowie tego królestwa.
Bla, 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 dobra. Mm, może to drugie.
A która ścieżka jest właściwa?
Ścieżka śniącego, oczywiście. Tylko on może nas stąd uwolnić. Guru przygotowują w naszym obozie rytuał wielkiego przyzwania. Zamierzają nawiązać kontakt ze śniącym.
Nie pierdziel, tylko mnie zaprowadź.
Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem wizji, ale już wkrótce stanie przed nami w pełni swej chwały. Jednak aby to osiągnąć, potrzebujemy jak największej rzeszy wyznawców. Jednocząc nasze siły duchowe, uda nam się nawiązać z nim kontakt.
Mhm.
Nasz obóz znajduje się dość daleko stąd, na wielkim bagnie. Mogę cię tam zaprowadzić, jeśli chcesz.
No brawo, to mi chodziło, a nie pierdzielisz o jakimś śniącym, który mnie nie obchodzi, chociaż dojdę do waszego obozu.
Zaprowadź mnie do waszego obozu. Chciałbym się tam rozejrzeć.
To wspaniale! Chodź za mną!
No i do przodu, a nie. No. No, jeszcze ty głupi.
Zdecydowałeś się wreszcie, dokąd chcesz iść?
Trzy raz jeszcze, ja pier... Przecież szedłem.
Przychlaście, co za przychlast.
Uważać na to, co mówisz przy
Zaraz będzie turniej czterech, kurde, skoczni, kto więcej przetrwa. Znaczy jak... No kurde. Jak najdłużej przetrwać z wrzodem na dupie. Nie zabijając go. A ty czego?
Hej, ty! Chyba cię tu wcześniej nie widziałem.
No chyba ty kurde jesteś ślepy i głuchy i głupi.
Nic dziwnego. Dopiero co tutaj trafiłem.
To lepiej uważaj. Poza murami jest bardzo niebezpiecznie. Tylko w obozie możesz spać spokojnie.
No chyba cię coś boli, przecież ja to przechodziłem z Mordragiem, ślepoto, głupi.
Przepuść mnie.
Głupi. Chwila, chwila, chwila. Trzy... Nie ma wrzoda chyba. Serafit wezmę? Jest, nie ma wrzoda! Dobrze, Baal Parvez, idź do przodu, please. Pozbędziemy się tego przychlasta. Zabij to coś, ja sobie nawet nie dotknę tego, bo to jest dość mocne. Skurczybyku. Dasz radę? A, widzę, nieźle sobie radzi pan. A, widzę git. Level up! Boże, uwielbiam cię. <laughs> Dawaj, przytulasku. Przytulasek, please. Przytulasek, please. Chcę ci podziękować. No, nawet ty nie chcesz dać. Ej, idź tym spierdzieleńcu. No, dalej zero damage'a. Powietrze, ty... Critical, critical, double... Double kill. Ubij to coś. Hmm? To ja Amelinu, tu nie ma mięsa. Idziemy dalej. O, żeby nie było, że nie pomagam, nie? Mam broń w ręku, więc nie masz na co narzekać. Bierz tę krwiopijcę tutaj. Double kill, triple kill. Critical penetration, super. Super Saiyan. Gincie wszyscy. A. A masz, a masz, pięknie. I jeszcze raz, pyk. Pyk. Dobra, dupa z tym. Ciul tam bierzemy tego i... Stój tam, balu, no jakiś tam. Ej, zabierz to coś, to się na mnie fokusuje. Ej, to się na mnie fokusuje, weź to coś. Weź to coś. Kurde, bierz to coś, mówię. A, no. No, i mi tu nie pyskować. Dawaj skrzydła i lecim dalej.
Zabijaj te ścierwojady, gałganie. Balu Parwezie. Gin! Stracił H P! What the fuck? Stracił H P! Oła, dobra, dobra, dobra. Dobra, straciłeś, dobra, nie straciłeś H P, dobra, zostaw mnie. Fuck you, zostaw mnie. No. Straciłeś H P, tylko nic ci nie mówiłem. Ha, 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 ha. Ło, ło, ło. Y, co jest? Aha, nie, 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 to ten drugi ścierwojad. Dawaj tu mięcho, mięcho się przydaje. Idziesz pan. Tylko czekaj, tu mamy pełno jaszczurów. Wyciągamy miecz na wszelki wypadek. Ej! To jakieś jaszczury jakieś naćpane są, czy co? Coś nie ogarnia tego. What the fuck, podskakują. O, czyżby się rzuciły na niego? A, jednak nie, no tak. Dobra, ja się... Ja ich sobie przyciągnę, a ty się nimi zajmij. Chodź. Cip, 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 cip. Cip, cip. Cip, cip. Aaaa! Bierz ich! Balu! Balu, bierz go! Fucking shit! Fucking shit! Fa, fa, fucking shit! Fucking shit! Dobra. Okej. Wracamy do Bala. Wracamy do Bala. Wracamy do Bala. Do ba... Serio? Wracamy do Bala, którego już nie ma. No przecież on tu niedawno był. Seriously. Seriously. Gdzież się podział? Balu. Ty mnie chcesz zostawić, tak? I ty chcesz mnie zostawić tutaj na środku pustyni. God damn it. Balu. Balu. Hu, hu, hu. Balu. Damn it. No nic, poszukam go, może go znajdę, może nie, w dupie to mam. Najwyżej zrobię tak, że... że... tam na tej pustyni koło tych jaszczurów zatrzymam się i stamtąd zacznę kolejny odcinek. Kurde, gnoje! Co z nim zrobiliście? Co wy chuje z nim zrobiliście? Kur... Ty, kur... Nie mogę wskoczyć, żeby mieć lepszy widok. Kur... No. Już tu byłem, o. Hmm. Rozejrzyjmy się. Nope, nope.
Mm, nope. No nie ma, no. No nie ma skurczysyna. Czekaj, może tam. Nie no, tam raczej... Kurde, no. Baluś. Where are you? Where are you, my high hero? Fuck. Fucking dupen shiten. Fiken, piken. Wezmę sobie test moda, znaczy god moda i może się do niego przeteleportuję. Wybaczcie, jakby to był cheat, przepraszam was. Go to bal. Nie wiem, czy dobrze napisałem w ogóle. Parwe... Parves. Dobrze napisałem? Parves. Nie. Unknown command? What? Go to... Jeszcze raz. Hmm. A dobra, ciul z tym. Wyłączyć moda i lecimy. Test mode zaznacza, nie god moda, co ja gadam. Nie no, tu go raczej nie będzie, no gdzie ja idę. Fuck. Arrgh. Nie ma go nigdzie, w dupę jebane. Zaraz wezmę, jeszcze się wkurzę, napiję się. Napiję się gumisiowego soku i będę zapierdzielał po całej mapie, szukając tego gałgana. Zostaw ścierwojadzie mnie, bo nie chcę ja zginąć. I tak już tych porażek za dużo miałem. Spierdzielaj, bo ja nie chcę przecież, żebyś zabił mnie. Bo ja nie chcę, żebyś zabił mnie. Ścierwojad to jednak dobry ptak. What the fuck. <laughs> Dobra, bierzemy gumisiowy sok. Tutaj, to nie jest gumisiowy sok. To jest gumisiowy sok. Jupi! Jupi! Kap, kam, mm, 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 no baby. Mm, mm, to baby. Mm, mm, to baby. To baby. To baby. Co, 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 coś przeoczyłem? Nasienie czerwonego buka. Whatever. I don't know what it is. Lecimy do przodu. Nie no, tam go nie będzie. Co to ma być? Weź tutaj i weź tutaj z N P C-kami, kurde. Weź tu z N P C-kami coś zrób. A czy wybierz się na... Wybierz się na po prostu na misję. Tak? Nic nie chciałem robić z N P C-kiem. Okej. Whatever. Whatever America in my life, I'm America on my side.
Wow, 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 wow! Ty! Sobie nie pozwalaj! A wy? Gadać, gadać gdzie... Gadać gdzie, gdzie jest... Gdzie jest mój... Baluś? Gdzie jest Baluś? Ile on ma? Nie chcecie mi powiedzieć? Spierdalacie. Spadać. Spadać, tu na pewno będzie bezpiecznie. Co nie, gobliny? Tu jest bezpiecznie. Mówcie, może tam się schował. Balu! Balu! Jesteś tam? Oho, to chyba znaczyło, że go tam nie ma. Tak? Mm-hmm. Mm, no cóż. Ta. Zapisane widzę od tego miejsca. Super. Nie, to po prostu się tam znajdę i was te... Zajdę się tam z balem i tak będzie następny odcinek. A ja, kochani, żegnam się z wami. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Brofist. No i... Nigdy nie wiadomo, co się zdarzy później. Pa!